Pan Czereszewski strzelił wszystkich goli w sezonie?
Mikrofon przerwał też. A.
Aha, są siedemdziesiąt jeden bramek.
Ja, ja tutaj chciałbym taki, ale znaczy po, powiedzieć, przypomnieć taką e, śmiesz, śmieszną sytuację, bo to pan zapytał, yy, która mi utkwiła akurat yy, z trenerem, który siedzi po mojej prawej ręce i tak, tak też było na ławce rezerwowych i często było, że trener yy, yy, zwracał uwagę, że Biedrza bliżej, Biedrza bliżej. Ja akurat pauzowałem za żółtą kartkę i tak trenerowi chyba utkwiło i, i w pewnym momencie mówi Biedrza bliżej. A ja tak się przysu, przy, przysunąłem po prawej stronie, mówię, zaraz, zaraz się przesunę. Akurat pauzowałem też za kartki, no i tak nie wiem czy... <laughs> No, taka zabawna sytuacja, często wspominamy.
To co, czekamy na, na kolejne pytania z publiczności.